Hej, witam Was w kolejnym teście. Dzisiaj będziemy testować podkład z Catrice, którego jeszcze u nas nie ma, ale wkrótce będzie. I jest to 24 godziny made to stay Makeup. Ma wytrzymywać niby do 24 godzin, no tego akurat nie przetestuję, wybaczcie, przetestuję gdzieś z 8-9. Ma mieć perfekcyjne krycie, matować i jest z antyoksydantami. Ja mam kolor 005 Ivory Beige. Ma pompkę, plusik. Jest dosyć lejący. O, widzicie, jak leci? Ale jest różnica. Krycie jak na razie ma super. I dość dobrze się rozprowadza. Na razie powiem Wam, że krycie ma naprawdę wow. Delikatnie oksyduje, no i jeszcze zastyga. Robi się matowy, ale nie wiem, czy on będzie taki całkiem na mat. No zobaczymy zaraz. Zaraz wracam. Dobra, jestem, pomalowałam się i postanowiłam, że przetestuję jeszcze taką maskarę z Catrice, którą mam. To się nazywa Rock Couture Extreme Volume Mascara 24 godziny. Ma taką fajną nakrętkę rokową i taką silikonową szczotę. Powiem Wam, że całkiem, całkiem ładnie mi wydłużyła te rzęsy. Zobaczymy, czy się nie będzie kruszyć w ciągu dnia. I co ja jeszcze użyłam? Taką ciekawostkę, którą też mam, tego też jeszcze chyba u nas nie ma. Lip Cushion się to nazywa. Taki piękny kolor, to jest bardziej fioletowe, tutaj wygląda na bardziej czerwone. I to jest po prostu taki błyszczyk w takiej, widzicie, poduszeczce. Tu się przekręca i się wyciska. Także też zobaczymy, jak się to będzie utrzymywać. Na razie na temat podkładu mogę powiedzieć Wam tyle, że miał fajne krycie. Ładnie, łatwo się go rozprowadzało dosyć, troszkę oksyduje, to na pewno. I co jeszcze? I zastygł na matowo. Także no tyle fajnie. Na razie ładnie wygląda na buzi. Ja sobie zaraz zrobię zdjęcia znowu. Tu mam zdziadełko, więc będę patrzyła sobie tu jeszcze, ale... Nie, no fajnie, fajnie. Na razie wygląda bardzo, bardzo w porządku. Zobaczymy, co będzie dalej. Także wrócę do Was później. Hej, witam Was na podsumowaniu trzech produktów, czyli podkładu nowego z Catrice, błyszczyku w takiej gąbeczce i tuszu do rzęs z Catrice. O mało co bym Wam zapomniała nagrać tego podsumowania, <laughs> już jest prawie siódma za 10 wieczorem. I teraz tak, jeżeli chodzi o podkład, spisał się naprawdę wzorowo. Świeci się jedynie na nosie, nigdzie nie poschodził, nigdzie się nie powżerał w pory. Dalej ładnie wygląda. Nawet tutaj, kiedy świeci na mnie lampa z ringa, światło z ringa w sensie, to no, on wygląda całkiem, całkiem fajnie.
Także nie mam mu nic do zarzucenia, jest bardzo, bardzo fajny i bardzo trwały, ma wysokie krycie, zastyga na matowe, prawie dorównuje temu, bo ten jeszcze fajniej wygląda na zdjęciach, ale jest całkiem, całkiem, powiem Wam, godny uwagi, naprawdę fajny podkład.
Prawie.
Jeżeli chodzi o tusz, to bardzo fajna szczoteczka, ładnie te rzęsy wydłużał, pogrubiał, wszystko ekstra super.
Jeżeli
Nie osypuje się, ale nie wiem, czy to przez to, że ja mam tak długie te rzęsy, odbijało mi się to w ciągu dnia na górnej powiece, także to mnie denerwowało, bo zrobił to już chyba ze 3 godziny po nałożeniu, a później drugi raz też musiałam już to wycierać, także no to jest jego minus, że się odbija. Chyba że ktoś ma krótsze rzęsy, no to się wtedy pewnie nie będzie odbijał, ale tak poza tym jest fajne i nie osypała mi się ani kropeczka. Jeżeli chodzi o ten błyszczyk w gąbeczce, to powiem Wam, że bardzo przyjemny produkt, przede wszystkim o tyle, że on bardzo mocno nawilżający jest. Wiadomo, że jak tam jadłam i tak dalej, to on mi zszedł, ale i nie barwi, i nie wżera się w usta, nie barwi tych ust, ale jest tak przyjemny, jakbyście dosłownie nałożyły taki nawilżający balsam na usta, super. No i dosyć łatwo się go aplikuje, także no to na plus, podoba mi się, kolor też mi się podoba. W ogóle pokażę Wam jeszcze jeden produkt do ust, który mam, który też dzisiaj testowałam. Mam taką pomadkę ombre, to też do nas wejdzie, będzie to tu widać. Ona ma, o, teraz fajnie widać. Ona ma tutaj u góry, widzicie, ciemniejszy kolor, a tu na dole taki jaśniejszy. Jak się maluje nią usta, no to wychodzi ombre, tylko potem jak zastanawiałam się, jak to zrobić z dołu i musiałam ją po prostu obrócić. I trochę głupio, że ją tak ścieli, bo to jest troszkę niewygodne, trzeba pod kątem tą dolną wargę zrobić. Ale ogólnie ona znowu wżera się w usta i jest, no nie powiedziałabym, że długotrwała, ale na pewno parę godzin wytrzyma. Bardzo fajna sprawa z tą pomadką, macie dwa w jednym, nie musicie kombinować, a ponadto w ogóle mi nie ściągała tych ust. Też takie, to ma takie satynowe wykończenie, mocny dość pigment i no takie przyjemne uczucie jest na tych ustach. I potem, tak jak mówię, ona tak dosyć się wżarła w te usta, więc nawet jak jadłam czy coś, równomiernie schodziła. Że też fajny produkt. Dobra, to już tyle na dziś. Pozdrawiam Was i do następnego filmiku. Pa, pa!